Unicorn Zombie Apocalypse.
Hej, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. To, co tutaj widzicie w tle, to po prostu robię rajd, ale chciałem nagrać szybko InfoRyże, a że nie mam czasu na nagranie tego, bo jeszcze muszę się spakować i tak dalej, i tak dalej. No to chciałem wam powiedzieć, co się dzieje, więc y, dzisiaj jest dwudziesty piąty, czyli sobota, kwiecień dwa tysiące piętnasty. No i teraz jutro, czyli w niedzielę o godzinie jedenastej wyjeżdżam na obóz, który będzie trwał około pięć dni. Wyjeżdżam dwudziestego szóstego i przyjeżdżam prawdopodobnie chyba pierwszego, ale nie jestem pewien kiedy dokładnie, bo nie patrzyłem na datę przyjazdu. No i przez te pięć dni nie będzie nic na pewno wrzucane na YouTube'a. Nie będę nic czynił myśląc o YouTubie, o YouTubie, bo po prostu mnie w domu nie będzie. Nie będę miał tam żadnych nagrywarek, jedyne co to będę tam wchodził na Facebooka, bo z tego co wiem to będę miał tam internet. No to co, chodzi mi o to w każdym razie, że pie- przez pięć dni nawet nie musicie patrzeć na kanał, bo nic nowego na pewno nie dodam. Jak wrócę, dopiero się biorę za obróbkę filmów, mianowicie unboxa K F C, unboxa, y, sto, mm, co to było, demona tego eventu, co teraz było w K F C, tylko że ten drugi, tam gdzie było Hongbi, Chongbi, jakoś tak. No i co, no w sumie, w sumie tyle. No tylko chciałem wam powiedzieć, że mnie przez pięć dni nie będzie, więc zawieszam YouTube'a na pięć dni powiedzmy. No i jak wrócę, będzie, no powiedzmy, że pełna pompa, nagrywamy z powrotem. No i w sumie, no chyba wszystko. Mam nadzieję, że nie obrazicie się, że przez pięć dni nie będę czynił nic w stosunku do YouTube'a, no to no w sumie wszystko. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Cholera wie co jeszcze i siemaneczko strzałeczka. Oczywiście przypominam, że możecie zostać, zostawić lajka. Każdy like pomaga mi, tak jakby motywuje mnie do nagrywania dalszego. Więc wiecie, jak wrócę, zobaczę sto lajków, wow, muszę nagrywać kolejne filmiki, bo... bo hashtag fame. Nie no, nie uznaję się fame'em. No to co, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, cholera wie co jeszcze i siemaneczko, strzałeczka, yo. Jeśli ten niesamowity odcinek Ci się spodobał, to zostaw lajka pod spodem. Cześć.